Elo, elo, z tej strony Michall jeden i dzisiaj gramy w Minecraft Solówka, kolejny odcinek na moim kanale. No i co? Zapewne niektórzy z was już myśleli, że Minecraft Solówka został zakończony, tak jak ostatnio seria survivalowa również solo, która zakończyła się po trzech odcinkach. Ym, No wtedy po prostu miałem wymianę części i e, dlatego ona się zakończyła. Tutaj, pomimo tej przerwy tam parotygodniowej, nie pamiętam ile to było, dalej kontynuujemy tą serię. Na dzisiaj plan jest taki, żeby wybudować farmę krów. Farmę krów, ponieważ potrzebuję skóry, e, potrzebuję skóry, żeby skończyć enchant, ponieważ e, no jak widzicie, dość ubogo jest na tą chwilę w książki. W ogóle e, w międzyczasie połą- stworzyłem kowadło, zrobiłem sobie kill off z Silk Touchem, ponieważ był problem z tą biblioteczką, ponieważ ją położyłem już tego, nie chciało mi się jej niszczyć, marnując drewno z niej. No i co, plan w ogóle miałem na początku taki, żeby zrobić piwnicę, ale to się zrobi w, następ- w następnym odcinku. Ogólnie, jeżeli słyszycie po moim, jak słychać po moim głosie, jestem z lekka przeziębiony na chwilę obecną oraz, mm, no cóż, no, tego się pewnie nie będzie dało ukryć, trochę też inaczej będę brzmieć przez najbliższe dwa lata. Znaczy, czy inaczej, no może nie jakoś bardzo inaczej. Yy, mam aparat. Założy, został mi założony w piątek. To też dlatego odcinka nie było w piątek, yy, bo aparat miałem zakładany. No i yy, teraz mam aparat. To nie jest dlatego, że miałem krzywe, krzywe zęby czy coś. Nie, nie, nie. To są inne problemy. Ale no, w każdym bądź razie poza odcinkiem sobie poszedłem. Znaczy w ogóle też tutaj widać już trochę rzeczy przygotowałem pod yy, robienie piwnicy. Przede wszystkim przyczepiłem stone, ale teraz będzie to o wiele łatwiejsze, jak będzie coś do robienia. Delikatnie posortowałem. Drewno przyniosłem. Przede wszystkim drewno przyniosłem, ponieważ mi się skończyło praktycznie. Miałem końcówki już drewna i poszedłem po nie, ściąłem. Byłem na tam, na biomie świerkowym. Szukałem biomu ciemnodębowego, nie znalazłem, ale cóż, tak bywa. Dobra, co ja chciałem? Chciałem łopatę sobie zrobić. Będziemy yy, kopać, wyrównywać teren. A diamentową sobie zrobię. Kto bogatemu zabroni? Hehehehe. Dobra, yy, no to tak jak mówiłem, plan jest taki, robimy sobie farmę krów. Ona będzie na powierzchni, bo jakoś mi się nie chce robić jej pod ziemią, czy czegoś takiego. Znaczy w ogóle, jaki, co to jest za pomysł, żeby robić farmę krów pod ziemią?
Skąd mi to przyszło do, do głowy, ja nie wiem. Sobie farmy zwykłe też porobimy, z tego może też będzie jakiś odcinek. Farma krów, farma krów, farma krów. Mi się wydaje, że dobrym miejscem by było porównać gdzieś teren tutaj. Tutaj. A to da... To dyrtę tu muszę przenieść tylko. What? No bo co, no bo ja nie chcę też jakoś daleko od domku tych farm robić. Chociaż w sumie może tą górkę trochę zetniemy. W ogóle tu trzeba będzie to zmienić. Mi się wydaje, że po prostu tutaj postawię ścianę albo zostawię to tak jak jest, tylko tutaj zmienię bloki, podmienię. <clears throat> Ponieważ mi się wydaje tak, no nie do ko-, chociaż... Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze jedno opuścimy.
I koniec. <clears throat> Dobra. Mi się wydaje, że całkiem nieźle to wyrównałem. Całkiem nieźle tutaj to zrobiłem. Chyba. Może tutaj. Trochę dziwnie to wyszło. Ale jak się przypatrzyć generatorowi, to czasem też tak robi, no. Takie dziwne, niewyjaśnione. Mniej więcej tutaj coś takiego, o, jak widać. Bo to, tutaj to robił generator, jeżeli dobrze pamiętam. Bo ja robiłem tu, no właśnie, ja tutaj to robiłem. Tak, tutaj to robił generator. No to widzicie, że generator też takie coś robi. Czasem. Więc to jest jak ma-, najbardziej nat-, naturalnie wyglądający i to jest tak całkiem naturalnie wyglądający ten, dobra. Trochę tego było. Nie powiem, że nie, trochę tego było. Z kobla też zdobyłem. Stone'a je, jest dobrze, mamy stone'a dodatkowo. Nie mam nic do żarcia. Oprócz marchewek. Stone'a trochę się też zdobyło. To mi się podoba, dlatego, bo na przyszłe konstrukcje będziemy potrzebować kobla po prostu. No to wiecie. Ym, stone bricków. Tutaj. Muszę to poza... Nie wincie mnie, że teraz to wszystko wrzucam do jednej, to będę sortować, kiedy będę wszystkie rzeczy przenosić do domku. W ogóle powinienem już się przenosić do domku, ale nie wiem dlaczego ja się, ja jeszcze tego nie robię. Ja nie wiem, ja nie wiem, po prostu. Tak było. Mamy mączkę kostną, która mi się do niczego nie przyda, więc użyjemy ją na ziemniaki. W ogóle co jest? Używałem diamentowego kilofa do czegoś innego niż do... Yy, jak to się nazywało? Niż do obsydianu. Coś chyba ze mną nie tak. Bym teraz yy, pokraftować by trzeba było. Yy, <laughs> dobrze, że tyle drewna przyniosłem. To się chyba nie przyda na tą chwilę. Zanim noc zapadnie. Kurtkę jedną zrobię, nie wiem czy nie mam dwóch. Jedną sobie jednej jeszcze. Jestem ślepy ogólnie, pamiętajcie o tym. Mm, nie mam, dobra. dwadzieścia cztery za mało, za mało, za mało, za mało, ale mus-, muszę biec spać. Czemu się nie prześpię tutaj w domku villagerów? Bo nie chcę zmieniać resp-, tego spawn pointa.
A jak się zombie zrespi, to, to, to też by było niby dobrze, bo zawsze dodatkowe, dodatkowy rotten flesh na emeralda w tym, u merchanta, czy jak mu było. W ogóle jeszcze tak myślę, czy by zbudować coś takiego jakby chat, taki domek, za-, na pewno zadaszenie się jakieś zrobi dla nich, dla krów. Coś innego niż ta stajnia dla koni. Może i generator jest taki, ale farma będzie kwadratowa. Eee, cyk, cyk. Lewitują. Już nie lewitują, już dobrze. Perfekcjonistów to będzie bić w oczy. W tym mnie. Dlatego szybka zmiana tego. Kur... No halo, ja tutaj. Tu tak, tu tak, o. Znaczy o cztery za dużo, zaraz to będzie o zero za dużo. Ale ja myślę, czy tutaj te, czegoś nie zabudować tym krowom. Po prostu. Typu... Zamiast tutaj tego by było cyk, cyk. Kurde. Puck. No chodź, chodź. Chodź. Zaraz się przedstawię innym chłopakom. No chodź, chodź kolego, chodź kolego. No kurczę, omija tą łódkę, on omija tą łódkę. No kurde no. Dobra, nie. Ja się w to nie bawię. Coś mi pękło jeszcze. Klata mi pękła. Ja zaraz lecę w tym. Ja zaraz zrobię nową łódkę. Naprawdę, kur... Huckan. Drugi tego, drugi... Patrol. Zdenerwowali mnie, biorę drugą łódkę. Nie chcą wejść do tej łódki? Proszę bardzo, kurczę, mi to obojętne, co ty chcesz zrobić. Bylebyś mi, kurczę, wieśniaków nie atakował.
Byleby mi wieśniaków nie atakował, dlatego ja go zamykam w łódce. A zabić go nie mogę. Ty, zdespawnował się? O ciech. A ty k***a, nie chcesz się zdespawnować. Tamten gnu się zespawnował, a ty k***a nie chcesz. Witam, nic ciekawego. Ech, tamten gnu się zdespawnował, a ty k***a nie chcesz, chłopie. No w sumie racja, bo jesteś nadpisany przez łódkę. Ale kua. Cały czas tu napier... Papier. Raz, dwa, trzy, cztery, cyk, cyk. To powinno tak wyglądać mniej więcej. Zdążę jeszcze pobiec <clears throat> po... Zdążę jeszcze pobiec po tego. Po spruce wood. I myślę, jakby sobie to dokończyć. Ja mam crafting w domu? Nie mam. Klat mi zniszczyli. O. A nie, dobra, dobrze, są schodki, sobie wezmę. O, zarąbiście, że spróbuję. Zarąbiście, że mam to. Ale że craftingu w do-, że ja craftingu w domu nie mam. To jest problem życiowy. W ogóle dom jest na dobrą sprawę skończony, ale nie wykończony. Tutaj potrzebowałem, dobra, dlatego się zastanawiam. Na dobrą sprawę dom jest skończony, ale nie wykończony. Jeszcze muszę dodać liście. Ale to nie byle jakie, tylko konkretnego drzewa, którego tam nie mogę zobaczyć. Nie mogę znaleźć, znaczy się. Zobaczyć to drzewo to ja mogę w snach. <laughs> A dokładniej, konkretnie dwóch typów drzew potrzebuję. Żeby tak fajnie, ładnie wyglądało. Tylko to, to będzie wyglądać tak, tak damsko, kurwa. Cóż, life is brutal. Za mało będzie. Ale bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Na szczęście mamy wodę, to możemy szybko się dostać na górę. Po co mi będą schodki? Dach będę chcieli zrobić tak samo mniej więcej spa-, spadowy jak ten. Chociaż może zmienimy taktykę zaraz. Tak myślę. Ja tak sobie myślę.
Zbyt spadzisty. Może być. A bez kitu przecież ja mogę sobie zrobić tak. Zaraz to zrobimy. Za mało i tak, ale... Widzę, że w ogóle robię coraz ciemniejsze tę konstrukcję. O, o. No cóż, tak bywa. Ładnie, ładnie. Sam do siebie mówię, nie, no to już paranoja. Nie, nie paranoja. Ups, za dużo zrobiłem. Chociaż... Pochodnie teraz trzeba zrobić. Halo? Minimalnie za dużo. Ale kto by się tym prze... Chociaż to może nie być za dużo. To może nie być za dużo. Dlaczegoż to? Bo zrobimy to w... Mam bloki. Nice, let's go, let's go, let's go. Back, go back. Tak to zrobimy. Chociaż szkoła mi się nie podoba znowu. Kurde. Halo. Wracaj. Patrzcie, że buduję i jeszcze chcę spiolić. Chłop. Ale i tak tu muszę jakoś to wzmocnić, bo tak to blado wygląda. Mi się wydaje, że może coś takiego. Ale Minecraft, ja cię nie prosiłem o zdanie. Ja cię, Minecraft, o zdanie nie prosiłem. Ja wiem, że to może źle wyglądać, ale Minecraft, ja cię o zdanie nie prosiłem. Będzie tutaj pisać na przykład dzień albo noc. Nie, tylko piszę, który jest dzień, siedemdziesiąty siódmy. Let's go, siedemdziesiąt siedem dni. Już tu gram? What the hell? No w sumie w kopalni się czasu nie liczy. To racja, to racja. Zaraz to zmienimy, bo to już mi się nie podoba. Ja tylko to wybudowałem, już mi się to nie podoba. Dlaczego? Bo to jest skła za wysoko. A ja mam za mało tych logów. Chwila, moment, idziemy po logi.
Wyobraźcie sobie, że na to poszło... Ja paczole. Nie gadajcie. Na tamto ku, a poszedł stak po nas. Bo, znaczy pójdzie stak po nas. Ja paczole. Eee, pa, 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 pa. Dwa, trzy, trzy, cztery. Dwanaście. No to zarąbiście, kur... Ja zaraz sam się a zabiję, nie piorun. Jak ja tych nie wziąłem pochodni świeżych tutaj. To wybudowaliśmy fa y, taką farmę dla... Skoro wybudowaliśmy taką farmę dla krów i jest już noc. Enderman. Uspiał Enderman mógł gonić po całym domu. Czy on... Ja tylko usłyszałem dźwięk teleportacji Endermana. Mówię, czy on? Tak, kurczę. A to musiałem mieć gdzieś otwartą przestrzeń. Nie wiem, nie chcę wiedzieć. I I guess będzie gitar jeszcze tu. Głos pełen udręki teraz powiem sobie taki. Eee. Ja sprinta nie mam. Jest ich czterech. Mógłbym zrobić, żeby sami się wykończyli. Nice. Dobrze. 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 To jest bynajmniej jest po mojej stronie. Ktoś poukładanych drzwi.
Ktoś puka do mych drzwi. O, ktoś sobie tego coś napisał. Nie mam nic do jedzenia. Puck. O, jednak mam. Zdespawnował się? Czy mi konie kradnie? Jaku apaczole. Ja patrzę na dzień i ja nie wierzę. Ja nie wiem. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Chłop se wbija jak do siebie. U, tutaj, do tej wioski. Chłopy. Zmiana planów, następny odcinek nie będzie budowa piwnicy, ale budowa muru. Następny, następny będzie budowa piwnicy, a następny, następny, następny będzie więzie... będzie mm, tego. Następny, następny, następny będzie wię, więzienie tych, którzy rajdują w mojej piwnicy. Dobra, teraz krówki czas. Krówki! Chodźcie. Idziecie do nowego domu. O kurde. <laughs> Eee, zmiana planów, tędy idziemy. O kurczę, owce jeszcze. Zeszła. Dwie owce. Poszedłem po krowy. Przyszły też i owce. A nie, następny odcinek to miał być budowa farmy. What? Zmieniamy następny odcinek na budowę muru wokół wioski. O nie, jeszcze jedna owca dojdzie. A nie, jednak nie, dobra. Już prawie. Szybciej! Ruszajcie tymi nogami. Szybciej. Ty! Krowy, wracać. Ej, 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 krowy, wracać. Bo to wy głównie jesteście tutaj potrzebne. Halo, krowy! Ja się czuję w tym momencie jak w Arku, jak się ma za dużo tego. Jak się ma przeciążenie. Znaczy i tak się nie można skakać, ale co z tego. No, dajcie mi wejść. Chodźcie. Ej, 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 gdzie ty spialasz? Ej, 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 wracać mi do zagrody. Do zagrody, zapraszam.
Wszystko tanio i świeżutko, ja sobie biegnę i uciekam i zamykam was. Przefiltruję się siekierą. Wstaje nowy dzień. Zaraz sobie z tym poradzić. Chociaż w sumie co ja tak naprawdę mogę zrobić? Tylko dwa tego. Gdzie miałem kości? Tu. Ach, to skleroza. Mi się wydaje, że to nie wygląda źle, no. Krówka. Chodź, chodź. No i teraz tak. Ty. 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 I ty. No i git. Mi się podoba. Jak mówiłem, przefiltruję to później siekierą. I co? I to by było na tyle. Dzięki, że byliście. Yy, dzięki, że dotrwaliście do końca. No i co? Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. I do następnego. Elo, elo!